Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał.
Nie pomylił się.
Pewny strzał w jego wykonaniu.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Na dwa tempa i gol!
Rozwiązanie ciekawe, ale co najważniejsze skuteczne. Pewny strzał.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu. Chyba zżera go trema.
Wytrzymał do końca.
Znakomicie strzelił.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika niesłychane. Skupiony, duża presja, jeśli zdobędzie bramkę, wygrają. Podcięta piłka i pudło.
Zbyt efektownie chciał to zrobić.
Ależ presja, ależ obciążenie, jeśli spudłuje, jego zespół zejdzie z boiska pokonany.
Kapitalnie, prosto w środek bramki.
Zaryzykował, ale jak widać opłaciło się. Ach, wyczuł jego intencję, ale jest bramka.
Ma jednak fantastyczny refleks.
Ależ presja, współczuje temu chłopakowi. Jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana. Sam chyba nie wierzy, że strzeli.
Pewnie wykonana jedenastka.
Bezradny bramkarz.
To może być najważniejszy moment tego meczu.
Ciekawe, jak zdecyduje się uderzyć. Niesamowity słupek, kilku centymetrów zabrakło.
Za chwilę mogą rozstrzygnąć się losy spotkania.
Pod warunkiem, że wykorzystają ten rzut karny. Nie pomylił się! Coś nieprawdopodobnego! Koniec!
Zwycięstwo!